Panie Przewodniczący, Panie Marszałku, Szanowni Radni, w tym jedna jeszcze radna Opola, Pani Łęgowik, wymienię z nazwiska, ponieważ jest z nami. Chciałem powiedzieć tak. Chciałem również powiedzieć, drodzy moi wyborcy, dlatego że to jest mój okręg wyborczy. Senacki jednomandatowy okręg jest tak skonstruowany, jak Państwo zresztą wiecie, że ma miasto Opole i powiat opolski ziemski. Także moje serce byłoby mocno podzielone, gdyby nie to, że w bardzo dużej, przeważającej części przyznaję rację głosom, które tutaj miały miejsce. A ogólnie powiedziałbym tak. Są racje typu generalnego i szczegółowego. I tutaj przeważają racje generalne, a mianowicie nie można zadawać gwałtu samorządności, która jest wartością konstytucyjną. To jest jedna z najbardziej udanych naszych reform i to, co w naszym kraju dobrego się wydarzyło, w ogromnej mierze zawdzięczamy samorządowcom. I to, co podziwiało na przykład Ukraina, ukraiński Majdan, podczas gdy protestował w swoich pierwszych wystąpieniach, to był stan Polski zwykłej. A Opolszczyzna w tym wszystkim jest niezwykła, dlatego że poziom cywilizacyjny właśnie w tak zwanej wsi opolskiej dorównuje miastom. I drugą rzeczą, nie można takiej rzeczy, takiej zmiany administracyjnej, choćby nawet miała elementy słuszności, a ma ich niewiele, przeprowadzać na siłę i w warunkach silnego konfliktu. Dlatego, że wolą polityczną da się to zrobić, ale za każdą decyzję polityczną się płaci. I to się nieraz słono płaci. I to nam się na pewno nie opłaci w sumie, jako całości, która była dość harmonijnie działająca dzięki naszej wieloletniej współpracy, a także działalności na przykład księdza arcybiskupa Nosola, który właściwie promował dobre stosunki i harmonię w tym regionie. Także te racje ogólne na pewno przemawiają przeciw. Racje szczegółowe można dyskutować. W poniedziałek była taka konferencja u pana starosty, moim zdaniem bardzo dobra. Jej słabością był brak prezydenta miasta czy brak reprezentantów miasta. Także ja W kilku kwestiach się wcieliłem w osobę, która jakby przedstawiała racje czy argumenty miasta i powiedziałbym, że pani burmistrz i wójtowie, którzy tutaj są obecni, bardzo celnie właściwie te argumenty zbijali. Natomiast ta dyskusja jest potrzebna, jest możliwa po stronie wójtów wówczas i dzisiaj, choć właściwie wypowiedzi były ograniczone w czasie, widziałem wolę współpracy, a także pewne wskazania, które umożliwiałyby na przykład powiększenie terenów inwestycyjnych Opola, gdyby taka potrzeba istniała w przyszłości. Cały problem polega również w samej technologii prowadzenia rozmów. Kontrakt dla Opola, który Rada Miejska, o ile się nie mylę, niedawno uchwaliła, nie jest złym pomysłem, tylko od tego trzeba zacząć. I to trzeba zacząć od gmin, mówiąc, mamy takie to a takie plany, a w zamian oferujemy to i co, albo co państwu byłoby potrzeba, co można by było w harmonii stosunkowo daleko idącej z gminami ustalić. I oczywiście w pewnym procesie czasowym. Więc co do szczegółów, to szkoda, że to się tak nie odbyło. Wszyscy się uczą. To jeszcze w jakimś mierze można naprawić. Ja właściwie podzielam zdanie wójtów, które tutaj wypowiadali, ale nie jestem aż takim pesymistą, jak to pan wójt Pietruszka powiedział. To jeszcze nie jest tak, żeby się nie można cofnąć, żeby nie można było poprawić w przyszłości planów w tym zakresie, ale na etapie, na jakim jesteśmy obecnie, to nie ulega wątpliwości, że państwo uchwałę podejmą, która była tutaj odczytywana i nikt się nie będzie temu dziwił. To jest uzasadnione. Natomiast czego się możemy spodziewać? Przede wszystkim apel pana przewodniczącego Rady do przewodniczącego Rady Miasta, jak również prezydenta o wstrzymanie procesu jest sensowny. Również bardzo sensowny apel tutaj padł i wyrażona wola i nadzieja, że wojewoda z pewnego dystansu spojrzy na ten proces i właściwie jego opinia będzie na tym etapie negatywna. To znaczy, że będzie miał istotne zastrzeżenia, które tutaj były wyrażane i które w uzasadnieniu do uchwały są. I w ten sposób można by coś, co jest bardzo szkodliwe, bo ono podzieliło naszą społeczność, to bliską społeczność, blisko współpracującą, blisko mieszkającą, w tej chwili dość wyraźnie. Mogłoby to w jakimś stopniu naprawić, czego wszystkim nam życzę, bo jesteśmy jednością. Dziękuję.
Bardzo pan Ryszard Galla, proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie starosto, mój serdeczny przyjacielu, panie marszałku, szanowni państwo. Dziennikarze pytali marszałka, w jakiej roli tutaj przyszedł. Jako gospodarz regionu, jako gospodarz województwa, jako gospodarz odpowiedzialny za politykę regionalną. Czyli właściwa osoba, która może także osądzić, czy dzisiaj ten pomysł prezydenta miasta Opola i Rady Miasta jest właściwy. Ja już tyle razy wypowiadałem się co do tej części merytorycznej, że dzisiaj nie chciałbym już zajmować Państwu czasu, tym bardziej, że no jesteśmy wśród siebie, wśród tych, którzy są przekonani, a brakuje tych, którzy powinni wysłuchać tych argumentów. I powiem uczciwie, żałuję, że, albo inaczej, cieszę się, że została Pani i że nie ma przewodniczącego Ociepy, który tak zażarcie ze mną na forum audycji telewizyjnej dyskutuje, bo ubiegłą sobotę mówił nieprawdę. Mówił nieprawdę o aglomeracji opolskiej. Szanowni Państwo, to nie jest tak, że pani burmistrz i wójtowie razem ze starostą są przeciwni współpracy. Albo ja bym zadał inaczej, to spróbujmy zdefiniować, co to znaczy mocne, duże Opole. Dzisiaj słyszeliśmy argumenty, które praktycznie wskazują, że inne działanie powinno być wykonane. I ono jest możliwe, bo aglomeracja opolska jest, funkcjonuje. To, że został zmieniony zapis dotyczący roli prezydenta miasta, wcale nie znaczy, że ten prezydent nie jest i nie może być dalej przewodniczącym tej aglomeracji. On może być. I jakbyście Państwo posłuchali przedstawicieli gmin właśnie w poniedziałek, o którym tutaj mówił pan senator, to mogę powiedzieć, że każdy z nich ma także ofertę do współpracy, z której możemy razem wszyscy skorzystać. I miasto, i sąsiednie gminy. Dlatego ja tak usilnie staram się mówić o tym, że tylko wspólna praca i wspólna współpraca da nam efekty, które chcemy osiągnąć. Nie dzielenie się, nie wyrywanie sobie nawzajem. Moi drodzy, z ubolewaniem spoglądam na to, że za każdym razem, kiedy jest inicjatywa, nie ma spotkania z panem prezydentem Wiśniewskim. W poniedziałek spotkaliśmy się u starosty, był nieobecny, ale we wtorek był zarząd aglomeracji.
Na który pan Wiśniewski przychodzi. Oczywiście pytanie jest, czy będzie prowadził posiedzenie zarządu. Nie, dziękuję. Przekazuję prowadzenie panu wiceprzewodniczącemu Andrzejowi Kasiorze. I jest to miejsce, gdzie można o tych sprawach rozmawiać. Tylko wiecie Państwo, że do tanga trzeba dwojga. Muszą być dwie strony. Dlatego mam taką gorącą prośbę, niech Pani spróbuje może przekazać, że naprawdę sąsiedzi są otwarci do współpracy, że możemy wiele razem zrobić. To, o czym pani Wenzel mówiła, o tej właśnie krajowej polityce miejskiej. Ja mogę powiedzieć, że w ubiegłym tygodniu na posiedzeniu Komisji Samorządu Terytorialnego ten temat był podejmowany. Ja specjalnie zapytałem podsekretarza stanu pana Pawła Chorążego o jego stanowisko. I on powiedział, że jeśli on by miał zaopiniować ten wniosek prezydenta, to opiniuje go negatywnie. Więc jest coś na rzeczy. Moi kochani dziennikarze, pan prezydent nie ma czasu na to, żeby przyjść, żeby porozmawiać, ale ma czas na to, żeby igrać innymi argumentami. Już zwołał na jutro briefing. Panie redaktor, prawda to? Mniejszość niemiecka, duże Opole. Czy nawet trzeba takich argumentów używać, żeby to wszystko rozbijać? Moi kochani, to jest żenada. Panie marszałku, dziękuję za te słowa. Rzućmy to na garb młodości i braku doświadczenia. Aglomeracja opolska była bardzo dobrze przemyślana przez byłego pana prezydenta Zembaczyńskiego. To nie jest tak, że on to zrobił z sympatii. On doświadczył, co to znaczy współpraca z gminami. Jakby nie gminy, moi kochani, nie byłoby w ogóle sieci kanalizacyjnej, nie byłoby modernizacji całej oczyszczalni w Opolu. Tworzymy w ramach ISPY naprawdę duży, wspaniały projekt. I to dało do myślenia panu prezydentowi Zembaczyńskiemu. Doszedł do wniosku, że w tym jest duża nasza szansa. Nie zmarnujmy jej.